Koniec października to już praktycznie koniec sezonu koszenia. Pora więc przygotować kosę spalinową do zimy. Po zakończonym sezonie warto jeszcze przed zimą poodkręcać śruby i wszystkie smarowania wykonać. Oczywiście specjalnym smarem do przekładni. Bierzemy klucz imbusowy, odkręcamy śrubę i wciskamy smar jak najwięcej, ile się tylko da. Ja kosząc przy ostatnim zbiorniku zostawiam sobie odrobinę paliwa na dnie. Następnie do tego zbiornika i tej mieszanki dodaję jeszcze trochę oleju. Po to, żeby tą mieszankę jeszcze mocniej wzbogacić, a silnik, jak będzie pracował na tej resztce oleju, mocniej się nasmarował. Oczywiście, jeżeli zostało nam więcej paliwa niż mi, to możemy po prostu nadmiar zlać do karnistra. Ale takiej mieszanki nie polecam używać na przyszły rok, więc po prostu lepiej jest wszystko wykosić. Gdy paliwo mamy już wymieszane, uruchamiamy kosę i pozwalamy jej pracować do momentu, aż całe paliwo się skończy. Gdy pracująca na wysokich obrotach piła nam gaśnie, warto sprawdzić, czy w zbiorniku nie pozostała jakaś odrobinka paliwa. No tutaj nie widać. Gdyby pozostała, to najlepiej ją zlać. A czemu było najpierw smarowanie, a potem dopiero wypalanie resztki paliwa? No bo dzięki temu smar się mógł jeszcze rozprowadzić. Czyszczenie zaschniętej trawy. No z tym jest zwykle najwięcej problemu, bo jeżeli nie robi się tego na bieżąco, to potem zostaje taka sucha, naprawdę zaschnięta, mocno przylegająca maź i resztki trawy na osłonie. No im wyżej, tym wiadomo tego mniej, ale tutaj również. Jak sobie z tym poradzić? Otóż bierzemy albo mokrą szmatkę, albo mokry ręczniczek kuchenny. Oczywiście tak, żeby się z niego nie lało, ale żeby był też dobrze mokry. No coś takiego. No i dokładnie tą część, gdzie jest zaschnięta trawa, obkręcamy. Gdy najgorzej zabrudzone elementy mamy już mocno obłożone szmatkami wilgotnymi albo ręcznikiem, rurę w zasadzie już udało się łatwo, szybko umyć, a plastiki mamy po prostu na razie zwilżone i namoczone tylko wodą, a co co się dało po prostu wrzucone do wody, to możemy przejść do czyszczenia świecy i silnika.
Możemy zacząć od odkręcenia tego elementu wokół gaźnika, dzięki czemu zyskamy dostęp do tych brudnych partii silnika. Widać, ile tutaj brudu i to takiego lepkiego brudu. Następnie wykręcamy sobie świecę i sprawdzamy, w jakim ona jest stanie. Najlepiej by było papierem ściernym, delikatnym papierem ściernym, ale jeżeli go nie mamy, to po prostu kawałek gazety też będzie ok. Chodzi o to, żeby usunąć cały ten brud. Gdy świecę mamy już wyczyszczoną, bierzemy jakiś smar w płynie, najlepiej W D czterdzieści bądź coś podobnego, co kons-, konserwuje i penetruje. I teraz tak, odrobinka tu gdzie iskrownik, odrobinka do kapturka, no i teraz przydałaby się jeszcze odrobinka do silnika. Naprawdę odrobinka. Gdy świeca już jest zakręcona, szmatkę i tym razem jakiś rozcieńczalnik bądź coś, co nie koroduje.
Znowu bierzemy
Nie może być to woda, a musi też odtłuścić tą część. Gdy okolice gaźnika mamy już wyczyszczone, warto też zerknąć na filtr powietrza. On teraz łatwo tutaj wychodzi. No, jak widać, u mnie tutaj trzeba delikatnie przeczyścić. Całość wyczyszczona, filtr założony na miejsce. Można to z powrotem zakryć. I teraz można jeszcze odrobinę tego W D czterdzieści psiknąć tutaj na górę, na to, co czyściliśmy. No i jeszcze raz przetrzeć to ręcznikiem kuchennym, po prostu do sucha tym razem. Teraz skręcamy wszystko z powrotem i oczywiście zakładamy kapturek od świecy i bierzemy się za czyszczenie dołu. To czyszczenie na działanie kosy oczywiście nie ma żadnego wpływu i jak dokładnie to zrobimy, to zależy tylko, jak bardzo pedantyczni jesteśmy. Ogólnie, jak już silnik jest wyczyszczony, to wracamy do czyszczenia tej zaschniętej tutaj trawy. Widać, że zaczyna nam elegancko to się rozpuszczać. Można teraz to wyczyścić. Pamiętajmy tylko, żeby nie używać zbyt dużej ilości wody. Potem też warto wytrzeć to szmatką do sucha, tak żeby nadmiar ewentualnej wody ściągnąć, a po wytarciu do sucha wszystkie te śrubki również warto jest przesmarować, po prostu popsikać W D czterdzieści i również lekko przetrzeć do sucha. No i na koniec pozostaje nam tarcza, co mamy założone, czy bębenek z żyłką, czy tarczy. Ja mam akurat tarczę. No tutaj też odkręcamy, czyścimy z ewentualnych pozostałości roślin.
To jest właśnie to, co mówiłem, czyli ewentualne resztki trawy trzeba usunąć. I tutaj też znowu trawa, a w zasadzie jakieś jej nawinięte pozostałości. To wszystko czyścimy. A po pełnym wyczyszczeniu oczywiście skręcamy z powrotem. Każdą śrubkę, którą gdzieś tam mamy i która mogła się poluzować, warto sobie złapać i podokręcać. A szczególnie te tutaj przy silniku, no bo wiadomo, to i bezpieczeństwo, no i potem ewentualna awaryjność. I ostatnia rzecz przed nami, czyli tu już w zależności od modelu, wał napędowy. U mnie zwykła kosa marketowa, więc jest on łączony. Należy to rozkręcić i nasmarować wał. Tutaj też w pierwszej kolejności niezastąpiony smar penetrujący. Odrobinkę teraz doczyścić i to będzie nam elegancko i łatwo schodziło. Po wyczyszczeniu na sam koniec w tą część, gdzie jest otwór, dosłownie odrobina smaru do przekładni. Chodzi o to, żeby to nie było suche i nie rdzewiało. Odrobinka. No i teraz z powrotem łączymy. Finalnie po tych wszystkich zabiegach można powiedzieć, że kosa jest wyczyszczona, nasmarowana, przejrzane wszystkie śruby, no i zabezpieczona przede wszystkim na zimę. U mnie model naprawdę marketowy, budżetowy z dwa tysiące piętnastego roku. Tą kosą koszę w zasadzie co roku jakieś kilkadziesiąt godzin. No a w tym to już w ogóle chyba rekordowo. Robiłem też wiele testów. No i po takim przygotowaniu nigdy na wiosnę nie mam problemu z jej odpaleniem. Praktycznie za drugim, trzecim razem od razu silnik startuje, nie trzeba nic tu więcej kombinować. No i wszystko mam podokręcane, więc na wiosnę nie muszę się w to bawić. Leję paliwo i po prostu koszę taką trawkę jak tu.